To był naprawdę świetny rok, ale może po kolei. Wypowiedziałem znajomość Wiktorowi, pokazując tym samym w moim filmie, jak lajki nami rządzą. Zjadłem najbardziej śmierdzącą rybę świata, która okazała się wcale nie być taka zła. Wzięliśmy udział z Laurą w warsztatach kulinarnych, gdzie piekąc chleb dowiedzieliśmy się o walce z rakiem piersi. Namówiłem też ją do publicznego fałszowania piosenki z Titanica w akcji TidaLOVEduety. ósmego marca próbowałem tworzyć idealną kobietę. Razem z Beksami pokazaliśmy, jak wyglądają faceci w związkach, a ze szparagami na szybkich randkach. Pokazałem Wargorowi, jak rozkręcić imprezę. Zrobiłem generalny remont mieszkania, chociaż miała być tylko łazienka. Rozpocząłem serię Świat według Martina, w której szczerze mówię, co myślę, każdorazowo dostając przy tym ansuby. Napisałem scenariusz i wyreżyserowałem reklamę z youtuberami dla Coca-Coli. Obroniłem pracę magisterską, ale tylko na filmie. Nadal mam absolutorium i pewnie tak już zostanie. Przeszedłem do Play jak cały internet i wziąłem udział w ich dwóch reklamach, a w zasadzie to nawet trzech. Na billboard jednak trafili Blowek, Mikuła i Jakubiak. Wystąpiłem w teledysku, który nagrywała Laura. Wyjechałem na Zanzibar, gdzie poznałem wspaniałych ludzi, od których sporo nauczyłem się o życiu. Moja facjata pojawiła się na puszkach Coca-Coli. W dwóch wersjach. Znów namówiłem Michanio, by rozebrała się do stanika, no ale się chyba obraziła, więc to był ostatni raz. Dowiedziałem się też, czemu warto mieć sąsiada. W internecie pojawił się film dokumentalny Zawód YouTuber, gdzie między innymi ja opowiadam o kulisach naszej działalności. Zapuściłem wreszcie paznokcie, ale nie umiem ich obcinać, więc pomaga mi przy tym Laura. Przez ten czas podobno schudłem półtora kilograma, ale moim zdaniem mam po prostu zepsutą wagę. Moje zakola powiększyły się o milimetr, a prawa trójka stała się tak żółta jak lewa, więc przynajmniej mam symetrycznie. Dowiedziałem się też, co w życiu jest za zero, występując w reklamie P K O. Kostek wreszcie poszedł z Dakanem na piwo. Postanowiłem zadbać o swój wzrok, zaopatrując się w okulary ze specjalnymi szkłami do korzystania ze smartfonów. No i dzięki temu wyglądam mądrzej. Przedstawiłem światu moją książkę pod tytułem Śmieszek i przejechałem pół Polski, by porozmawiać o niej z moimi widzami. Moja szafa powiększyła się o osiem par New Balance'ów. Damian Kordas udowodnił mi w swoim programie, że szpinak też potrafi być dobry. Odciąłem sobie rękę, by nie musieć myć naczyń. Mój film Jak podarować radość wygrał Grand Video Awards w kategorii Branded Content, czyli za najlepsze sprzedanie się. A miesiąc później udowodniłem Coca-Coli, że można zrobić jeszcze lepszy świąteczny film. Udawałem przez dziesięć sekund Krzysztofa Gonciarza, ale nie spodobało się to jego widzom. M C poczęstowała mnie heksafluorkiem siarki, dzięki któremu umiałem wreszcie męski głos. Rozmawiałem z Karolem Paciorkiem o mojej książce i YouTube'owej przemianie. Zrobiłem na kanale moje pierwsze Q and A, chociaż i tak wszyscy skupili się na moich dwóch różnych skarpetkach, które dostałem od Play. Wystąpiłem u Szparagów jako ojciec youtuber, ale według mnie bardziej przypominałem tam Einsteina. Wraz z kilkoma innymi youtuberami, Laurą i Tosią, pojawiliśmy się w świątecznym spocie Coca-Coli. Znów opowiadałem o swoich świętach w telewizji, tym razem za kierownicą ciężarówki, pomimo tego, że ciągle nie mam prawka. Tego samego dnia rozkręciliśmy w Katowicach prawdziwą świąteczną atmosferę. A, no i znów trafiłem na plakat w Brawo. Piękny, co? A co wam zdarzyło się w dwa tysiące szesnastym roku? Dajcie znać w komentarzu i dzięki bardzo, że ze mną jesteście. Wiem, mówiłem już to rok temu, ale po prostu nadal jesteście najlepsi.